I witam wodniki. Dzisiaj <laughs> pozwólcie, że zarażę Was nową koncepcją na poczytanie, a będą to dwie talie. Jedna będzie mówić w zasadzie odwrotnie. Pierwsza będzie mówić o tym, jaki ten miesiąc będzie dla Was, a druga będzie sygnalizować, jaką postawę przybrać powinniście lub jaka postawa jest od Was wymagana. A więc pierwsza to potencjały miesiąca, druga to Wasze osobiste, no można by rzec, agitacja do tego, żeby się zmobilizować i w którą stronę to zrobić. Dodatkowo karty destynacji, a więc jaki ten miesiąc może być i karta anielska jako ta, która ma wskazać być może jakąś radę, a być może zasugerować coś Wam tylko wiadomego. A więc zaczynamy. Jaka energia dla wodnika na miesiąc lipiec? A więc jaki lipiec? Czym lipiec może chcieć Was otaczać? Co w tym lipcu dla wodników? Lipiec dla wodnika. Lipiec dla wodnika. Wyskoczyła Wam, dwie Wam w zasadzie wyskoczyły, jedna tak, no właśnie, może zacznę od tego. Pokazała Wam się piątka mieczy. Piątka mieczy, a więc no taki tutaj już pokazany ból głowy, a więc może będzie tak, że właśnie intensywność myśli, intensywność koncepcji, nie wiadomo co wybrać lub trzeba wybrać coś, co jest być może, no właśnie, lepszym złem. Jest to taka karta, no wiadomo, trudna, bo ta piątka mieczy zawsze jest i umysłowa, i logiczna, ale przede wszystkim świadczy z reguły o takim trudnym punkcie w naszym życiu, czy też o takich emocjach, które no trochę, no właśnie, przyprawiają o ból głowy. Czy ten miesiąc będzie taki gdzieś trochę, może nie tyle nerwowy, ale może trochę stresujący dla Was? Pod jakim kątem? Jak mądrze się do niego dostosować na wielu różnych płaszczyznach? Bo i również pokazał Wam się arcykapłan, a więc może być to zagwozdka na poziomie chociażby moralności dla niektórych wodników z pewnością. Ale ogólnie, słuchajcie, pokazuje się, no właśnie, no taka trochę gdzieś walka z myślami, walka, bitwa, może gonitwa myśli też, więc może być tak, że to po prostu będziecie gdzieś na urlopie, a jednak myślami będziecie w pracy, albo odwrotnie, będziecie w pracy zamiast być na urlopie i to już trochę Was przerasta, może też trochę musicie się gdzieś tutaj zdobyć na jakiś kompromis, bądź też ten miesiąc będzie po prostu taki trochę na granicy kompromisu.
Czy z pogodą, czy z decyzjami, czy z wyborem. Może się tak dla Was, dla niektórych z Was przynajmniej pojawiać. Zwłaszcza, że pokazało Wam się koło fortuny pod spodem, a więc mogą się tutaj pokazywać pewne zmiany, pewne niespodzianki od losu, czy też no taka, ja z reguły patrzę na to bardzo pozytywnie, bo tutaj się pokazują też fajne karty, takie, które być może wymagają od Was uczciwego podejścia do tematu, który jest zaprzeszły, aby ten temat mógł ruszyć szybciej, by mógł przynieść jakiś rezultat. A więc być może nad tym się zastanawiacie, albo faktycznie no gdzieś tutaj kwestie finansowe, czy kwestie pracy, może obranego przez Was celu, czy tego, jakie środki podjąć należy, aby go zrealizować, mogą tutaj zakłócać no, pewną harmonię. Ale nie przejmujcie się tym, bo to nie jest wcale nic strasznego. No tyleż tylko, że miesiąc może Was po prostu troszeczkę mobilizować do większego przepływu myśli, czy do takiego większego trochę skupienia uwagi, zamiast na przykład pozwolenia sobie na taki super relaks. Zobaczmy, jaka karta jeszcze dla Was wymaganej postawy, a więc co w tej sytuacji, co w tym miesiącu powinniście uczynić, jak powinniście się zachować lub w jaki sposób odnieść do tych energii, które spotykać Was mogą. Lipiec. Lipiec dla wodnika. Wyskoczyła jak z procy, zostawiamy. No, dwójka mieczy. A więc widzę, wodniki, że u Was to jest tak no, bardzo logicznie, kontemplacyjnie, bardzo umysłowo. Może tutaj jakieś no faktycznie stresy się u kogoś wkradają, bo pamiętajcie, że czytanie jest też ogólne. Natomiast tak, jeżeli będziecie decydować się na jakiś kompromis, to być może pozwólcie, żeby on się sam stworzył. Nie podejmujcie zbyt pochopnie jakichś konkretnych decyzji. Zachowajcie być może większą wstrzemięźliwość, jeżeli nawet czegoś nie wiecie lub nie rozumiecie, albo no właśnie, jest Wam trudno się do czegoś ustosunkować, bo tutaj się pokazuje tak, że nie dosyć, że miesiąc może nie przynosić jakichś sensownych rozwiązań, takich, których oczekujecie lub których miałyby Wam wyjść, przynieść gdzieś, być na wyciągnięcie ręki, to i również decyzje, których być może chcielibyście się już podjąć, albo stanowiska, które chcielibyście zająć, być może nie do końca też będą takie łatwe i chętne, żeby to chwycić, żeby do czegoś się odnieść bardziej merytorycznie. A więc tutaj nie róbcie nic na siłę, ten miesiąc tak mówi. Ten miesiąc mówi też, nie poddaj się temu, co być może jakąś gonitwą myśli jest, taką nieuzasadnioną, czy taką zmuszającą cię do czegoś. Pozwól sobie na pewien bezwład, pozwól sobie na pewną taką ambiwalentność, jeżeli chodzi o to, do czego nie chcesz się przymuszać. Trochę nie rób czegoś na siłę, już któryś znak tak miał, więc być może też macie aspekty w W tym znaku. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie, który to znak, ale zobaczcie sobie w filmach i również tam ta prognoza także wskazywała na to, żeby nie robić niczego siłowo. Pod spodem również macie, na co powinniście być może zwrócić uwagę, wisielca. A więc energia no, takiego wstrzymania. Dużo tu jest blokad w tym miesiącu dla niektórych wodników. Nie wiem, dla kogo jest to czytanie, ale pokazuje się, że nie należy się tutaj gdzieś mocno śpieszyć. Nie należy gdzieś też przyspieszać, czy no, wywierać jakiejś presji związanej chociażby z tym, że coś musicie. Wcale nic nie musicie, natomiast pamiętajcie, że może ten miesiąc po prostu skłaniać Was do kompromisów, z których nie będziecie zadowoleni albo których wcale nie powinniście też samodzielnie, na które samodzielnie nie powinniście się decydować. Być może te kompromisy powinny po prostu przyjść, okazać się same z siebie jako rozwiązanie tego, z czym mierzyć się będziecie, aniżeli to, że to wy faktycznie pod czymś się podpiszecie już tak ostatecznie. Tak się tutaj pokazuje, ale jeszcze zobaczmy, jaka destynacja, więc jaki kierunek, jaki cel, czy też znak, sygnał dla Was w miesiącu lipcu. Co miesiąc lipiec chce tutaj, na co chce zwrócić uwagę wodników? Miesiąc lipiec, na co chce zwrócić uwagę wodników? No słuchajcie, oczyszczenie Wam się pokazało tego, co niechcianym bałaganem, czy emocjonalnym, czy materialnym jest. A więc może tutaj właśnie no, będziecie robić jakieś porządki, może będziecie coś próbować usystematyzować i to nie będzie wcale takie proste. Dlatego się nie śpieszcie, nie stresujcie, pozwólcie sobie na pewien bezwład. Tak się tutaj trochę pokazuje ten miesiąc, zwłaszcza że pokazało Wam się również ładowanie baterii i afirmacja, a więc karty radzą w jakiś sposób, czy też zwracają Waszą uwagę, że jeżeli chcesz wypoczywać lub jeżeli potrzebujesz większego luzu lub większego tego, czego w ogóle potrzebujesz, powinieneś większą uwagę skupić na tym konkretnym celu. A więc być może skupienie uwagi będzie dla Was tutaj trudnością w tym miesiącu, aby się nad czymś skoncentrować, bądź też jest to taki trochę akcent zachęty, aby właśnie poświęcić sobie, czy też tym najważniejszym wartościom w Waszym życiu czas tej uwagi, podążania za nią, myślenia tylko o tym, co Wam faktycznie potrzebne i co jest również dalekie być może od trosk lub tych niefajnych wibracji, które gdzieś wymuszają na Was konieczności, budują stresy, napięcia i tym samym wprowadzają pewne chaosy. Nie dajcie się temu. A jak anioły się jeszcze do tego odniosą, zobaczmy. A więc dla Was.
Karta. Pragnienie wiedzy Wam się pokazało, a więc może tu brakuje jakiejś informacji, jakiejś wiedzy, może coś musicie pobrać, jakiś pakiet informacji, który miałby Was przybliżyć do tego spokoju. Tak to czuję. A więc tutaj może trzeba coś jeszcze wypatrzeć, może się trzeba, no właśnie, zorientować bardziej zorientować, aby się uspokoić, aby być spokojnym, aby no gdzieś nie czuć takiego niepokoju wewnętrznego. Rada dla Ciebie i w ogóle miesiąc wodniku mówi, poddaj się pewnemu bezwładowi, a więc nie rób na siłę niczego i również nie siłuj się z tym, co do końca nie jest klarowne. Podejmij jakieś kroki, które mogą Ci tę klarowność przynieść, ale rób to wszystko w spokoju ducha i w totalnym takim poddaniu się. Co ma być, co ma przyjść, to trochę będzie, natomiast bądź zorientowany, czy też nie odwracaj się od wiedzy, która mogłaby Ci pomóc. Być może nie wszystko wiesz i ten miesiąc też chce trochę tak Cię szturnąć. Więc jeżeli pojawią się jakieś chaosy lub jakieś nieczytelne sygnały w Twojej przestrzeni tego miesiąca, pozbądź się strachu, pozbądź się lęku, dezorientacji i skieruj się na to, co jest wglądem. A nawet bym powiedziała ciekawością. Może musisz się też czymś zainteresować bardziej. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pamiętajcie o aktywności. Hej!